Ja rozpoznaję minimum cztery płcie, e, to znaczy pierwsza, pierwszy wariant jest następujący. Facet z jajami i tutaj przykładem jest na przykład Szymon Hołownia, który przyszedł na debatę, co ja bardzo szanuję. Druga kategoria to facet bez jaj i tutaj przykładem jest z kolei Rafał Trzaskowski, który nie przyszedł na debatę, czego do końca nie szanuję. Trzecia kategoria to jest normalna, fajna kobieta. Tutaj przykładem jest na przykład pani marszałek Magdalena Biejat, której akurat no, nie ma. I kategoria czwarta, czyli kobieta z jajami. I tutaj przykładem jest pani Joanna Senyszyn.
Dziękuję bardzo.
Bardzo gratuluję pani.
Dziękuję bardzo.
E, wbrew pozorom nie oznacza to, że potrzebujemy czterech toalet we wszystkich budynkach. Wystarczą dwie.
czterdzieści sekund.
Wyczerpałem temat w stu procentach.
Okej. Bardzo dziękuję. To teraz pan Marek Woch.
Szanowni Państwo, ja jestem z takiego rocznika, czyli siedemdziesiąty ósmy grudzień. Mam sześcioro rodzeństwa, urodziłem się na wsi, Kąkolewnica, powiat radzyński, województwo lubelskie. Pozdrawiam, ale też pozdrawiam cały kraj. I przez te lata jako dzieci nie występowało coś takiego jak kilka płci. Byliśmy nauczeni, że jest kobieta i mężczyzna, że jest rodzina, czyli ród, że ród tworzy wspólnotę, a wspólnota tworzy naród. Ja tak później, jak zacząłem przyjeżdżać do Warszawy już w wieku nastu lat, żeby poszerzać horyzonty, zawsze marzyłem o doktoracie, to zacząłem to mi mówić o różnych dziwnych rzeczach, że jest kilka, później kilkanaście, później kilkadziesiąt płci i doszedłem do wniosku, że jednak to jest odwracanie uwagi od istotnych problemów społecznych, rodzinnych. Jeżeli w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych rodziło nas się po siedemset tysięcy rocznie, za tej biednej komuny, gdzie był ocet i musztarda, to ja czasami żartuję do rodziców, jak oni wychowali nas siódemkę na occie i musztardzie. Były też kilka świń i jakoś dawał radę tata, dorabiał jako kierowca tirów czy autobusów. Dzisiaj mamy podobno powszechny dobrobyt, a rodzi się dwieście siedemdziesiąt tysięcy. To pytanie, co takiego politycy uczynili naszemu społeczeństwu, że my nie wiemy o rodzinie za dużo, o wspólnocie i o narodzie, tylko zajmujemy się rzeczami mało istotnymi, ale uwaga, przez tą tak naprawdę demagogię część ludzi w to uwierzyła. Że brak tożsamości jest rozwiązaniem na życie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Teraz czas dla pani Joanny Senyszyn. Półtorej minuty. Bardzo proszę, zaczynamy.
Oczywiście jest więcej płci niż dwie. O tym wiedzieli już starożytni. Obojnactwo, czyli hermafrodytyzm, jest znany od niepamiętnych czasów. A więc są, rodzą się ludzie, którzy, zresztą nie tylko ludzie, także zwierzęta, ptaki, które mają gruczoły rozrodcze zarówno